Siemanko załoga. Witamy na wzgórzach Golan. Byłem tak leniwy, że timelapsa ze wschodu słońca robię z perspektywy obozu. Tutaj namiot Ślązaka. Jeszcze chwila drzemki i lecimy na najwyższą górę w okolicy. A przynajmniej spróbujemy. No to zaczynamy, kochani, przygotowanie naszego pierwszego ciepłego posiłku w Izraelu.
Zrobić zdjęcie potem, to oznaczyć.
<laughs>
Jakby ważył.
Rób, rób. O.
Zakręcone do początku?
Szef, szef kuchni poleca właśnie. Nie, je, jednak.
To jest.
A, dobra. Nie, bo było odkręcone, ale...
A, palnik odkręcony.
No, no. Ale już mamy to.
O to mi chodzi, właśnie. Znaczy nie, żeby skoczył, znaczy nie.
<laughs>
Kochani, wczoraj dotarliśmy tutaj i brama była zamknięta.
Ja podchodzę, podchodziłem pod tamto, tamten słupek i zastanawiamy się, czy przeskoczyć. I zapytałem Ślązaka, ej, są tu jakieś kamery? Po czym podnosimy głowę do góry. <laughs> W każdą stronę. Dlatego biwakowaliśmy tam, a tutaj były nielegalne wyścigi, drifterzy, jakieś kłady na dwóch kołach jeżdżące. No, było wesoło, ale przed północą się wszyscy zmyli i mogliśmy się wyspać. Dzisiaj mamy ostatni spokojny dzień przed ruszeniem na szlak. Tak naprawdę mamy taki trening, żeby się troszeczkę rozruszać, plus porobić zdjęcia, jeszcze z- zrobić troszeczkę materiałów. Może jakiś wywiad się uda przeprowadzić z kimś. A później to już będzie ciśnięcie, od wstawanie o czwartej trzydzieści, wymarsz o piątej i tak przez kolejne trzydzieści dni. Trzymajcie mocno kciuki, bo to się nam przyda. No cóż, kochani, jednak nie wszędzie w, w, na wzgórzach Golan da się wejść. Ale musieliśmy spróbować. Oczywiście wiecie, przeskoczenie tego tutaj, tam i tam nie byłoby jakimś większym problemem. Natomiast problemy mogłyby się zacząć troszeczkę wyżej. Dlatego musimy się wrócić i spróbować przejść tamtą drogą. Pierwszy raz spotkaliśmy kogoś na szlaku, tamta trójka z Izraela. A my niestety musimy <laughs> zejść na dół i obejść dookoła. Jeżdżą tutaj też jakieś samochody. Obstawiamy, że ten pierwszy gość to był pszczelarz, teraz jedzie tutaj coś jeszcze. Ale żadnego wojska jak na razie, nie?
Słabo, chcieliśmy jechać czołgostopem, ale spróbujemy później.
No, czołgostop to było nasze marzenie na dziś.
Na moich czasów.
Co było za twoich czasów?
Nie. To to skiwanie właśnie. Na razie auto.
O, hej, hej. Hello, hey guys, you're going to Mount Hermon? Can we join? <laughs> Oh, thanks. <laughs> Oh.
I właśnie zaliczyliśmy nasz pierwszy autostop. Ale fart. To ile to było z kilometrów? Z dziesięć.
No, na dół też trzeba jechać.
Jeszcze na dół tak samo łapiemy stopa, nie ma innej opcji. W każdym razie...
Tu nie ma nic takiego, jedynie co tu pokonać.
<laughs> No.
Zdjęcie na Liban.
Właśnie, bo Liban...
Zobaczcie, bo zawodzą autobusowi.
Liban już jest tam, dobra. O, no. O, a tutaj na przykład jest wyciąg narciarski. O. I bałwanek. Nie myślałem, że zobaczymy jeszcze śnieg. W... Jak ten gość gadał, że zimą tutaj jest pięć metrów śniegu.
pięć metrów, no. pięć metrów.
Kuźwa. Nie myślałem, że na Bliskim Wschodzie jest śnieg. To mi troszeczkę przypomina taką turystyczną miejscówkę. To jest z ciekawości możemy zobaczyć, ile kosztują bilety, ale raczej, raczej to nie jest nasz target i nasz budżet.
No. Powodzenia w rozczytywaniu tych napisów.
<laughs> To jakieś trzydzieści, czterdzieści, trzydzieści szekli prawdopodobnie.
Ulgowy.
<laughs> Hello, excuse me. A. No tak.
Na automat.
<laughs> Out.
Tu jest woda pitna w kraniku.
O, to zaraz udostępniamy. English.
Collect ticket. For free. Nie ma.
<laughs> For free.
Zweimal.
Nie, to jest jakieś, wiesz, numer karty.
Aha, numer rezerwacji. Mhm. Do widzenia z Bogiem.
No, to, to właściwie to już tyle. Chyba że buy... Nie, tutaj czekaj, jest single ticket.
Mhm. Są gniazdka normalne, można się podładować.
To jest gondola round trip. pięćdziesiąt cztery szekle.
To całoroczny?
<laughs> Cały rok tu chcesz jeździć? sto osiem szekli. No nie jest to chyba, wiesz.
sto osiem szekli.
Ile? <laughs>
Aktualnie nasz budżet wynosi trzydzieści osiem, brakuje nam siedemdziesiąt.
Czyli niestety nie nagramy dla was relacji, jak jedziemy sobie romantycznie tą kolejką. Następnym razem kasujemy. Zobaczymy, gdzie możemy wejść za friko tutaj.
See you next time.
<laughs> See you soon.
Okay.
Go the left one, and right at the at the middle of the uh, of the path, you take left, uh, you take right, and then you take the left one.
Yeah. Right. Okay.
You see, there's a small one over here and another one, and you go to the top, and then you take the right, right turn,
Yes, yes, I see. Yeah. Yeah. Okay.
O.
and you would go to the uh, to the building and then with the cable car.
Okay.
Okay,
Thank you so much.
Okej.
you have enough water?
Do you have enough water?
Yeah, yeah, water, we have three liters.
Water, yes, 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 we have, we have a lot, we have,
Okay.
Uh, both, both.
yeah.
Okay, good luck.
Thank you so much.
<laughs> Thank you.
Będę satysfakcją do plecaka w takim razie.
Spokój. Kurde, ja bym tu chociaż żarcie zostawił. To zawsze by było pięć kilo mniej.
A, nie już to morning. Nie masz pięć kilo żarcia chyba, co? Jednak to masz.
Możemy mieć.
Nie, ja już to. Idziemy. Taki kąsek od jutra.
O. O.
Wiadomo dystanse, a dystans potem odjeżdża.
Okej, kochani, tutaj na górę biegnie kolejka. Aczkolwiek kosztowałaby sto trzydzieści złotych, jakieś plus minus sto osiem szekli. Dlatego postanowiliśmy, że wyjdziemy. Pani przed chwilą nam wskazała drogę. Gdzieś tutaj trzeba będzie przykitrać depozyt z śpiworami i takimi rzeczami. Podobno wejście na górę zajmuje godzinę. My to zrobimy w pół. <laughs> Na spokojnie.
No. Się rozłożymy do sztafety.
<laughs>
To dwa razy po piętnaście minut.
Damy radę. No to ciśniemy na najwyższą górę Izraela. I Syrii, i Libanu chyba też, nie?
Na pewno?
Tak mi się wydaje.
Głownie.
Zostawiliśmy tutaj depozyt, bo była taka akcja, że chcieliśmy zostawić w jednym miejscu w budce, nie pozwolili nam. W drugim miejscu, no powiedzieli, że niestety nie mogą. No nie ma się co dziwić w sumie, tutaj każdy taki plecak to może być potencjalna bomba. Więc musieliśmy wszystko skitać tutaj, w szczelinie. Jest tutaj cały nasz ekwipunek do spania, więc jak nam ktoś to zajuba, nie będziemy spać przez następny miesiąc.
A my się oddalamy z tego miejsca, bo jak ta bomba faktycznie by miała wybuchnąć, lepiej żeby nas tu nie było.
<laughs> Dokładnie. Są z nas wybuchowe chłopaki, ale lepiej co by tego nie mówić głośno. <laughs> I gdybyśmy mieli sto osiem szekli, to byśmy jechali właśnie tą kolejką, którą widzicie nad, nad moją głową. A jedzie pusto, a mogłaby z nami.
Mogłam, ale brakuje siedemdziesiąt.
<laughs> No w sumie tak. Aktualnie nasz budżet wynosi trzydzieści szekli.
trzydzieści sześć, panie piracie.
trzydzieści sześć. Przepraszam, mój błąd. Dlatego na górę Hermon dymamy z buta. Cała naprzód i ahoj przygoda.
Sami nie lecą i gładko.
Spoko. Grunt to mieć dobre podejście.
Ostatnie kilka metrów przewyższeń. Wow. Wow, wow, wow. Weszliśmy na grząski grunt. Uhu! Jeszcze kawałek i będziemy w Syrii. Nie poszliśmy na łatwiznę i nie zjeżdżamy kolejką. Ale przed nami kolejna ważna misja, przejście przez pole minowe.
Ja już mam strach.
<laughs> No, można wpaść w niezłe <clears throat> miny przeciwpiechotne. <laughs> To pierwsze pole minowe, jakie widzimy w Izraelu. W sumie ty, synagogi żadnej też nie widzieliśmy, nie? Ani meczetu. <laughs> Już mamy jedną nogę mniej w załodze.
Ja już to nie dam rady dali.
<laughs> No to kończymy.
Ja.
Kochani, właśnie zakończyliśmy przejście Narodowego Szlaku Izraelskiego.
Jeszcze nie dotarli na start.
Zostawcie... <laughs>
Dzwoń po karetkę, wyłączyj to.
Zostawcie lajka, suba, follow. Cała naprzód i ahoj przygodo.
Nie róbcie tego w domach.
<laughs> Tak, dajesz, dajesz, dajesz. Biegnij, hutę, hutę. Oszustwo. <laughs> Bardzo dobrze, dyskwalifikacja. Uuu.
I trzysta sześćdziesiąt!
Okej. Nie udało. Moment to.
<laughs> Mamy.